Idziemy spać? Pokazujesz światełka swoje, tak. Zobaczcie, jakie Inka ma piękne światełka. Bawisz się, tak? Samochodzikiem auto to jest? Idź do łóżeczka. Pokaż, jak ty się ładnie kładziesz do pokoiku do łóżeczka. Ślicznie. Kładziesz gąskę spać? Pokaż, jak kładziesz gąskę spać. Mhm. Kładziemy gąskę. I przesyłamy buziaczki, babaczki. Prześlesz buziaczki? Pa, pa. Dobrej nocki, kochani. Inka idzie spać. Śpi Inka zaraz, tak? Będziesz spała? Tak.
Przytul się. Koko, koko, mój najdroższy. Przytulisz się do tatuka? No. Idziemy spać?
Idzie Inka spać, tak?
Idziemy spać? Tak. To daj dobranocka, buziaczka tatusiowi. Tak? Daj buziaczka, cały dzień śmierdzić. No daj chytrusku. Jesteś wariatka.
Przykora.
Przekora. No daj jednego, nie bądź chytrus. Nie dasz? No trudno. <laughs> Bo będę płakał. Daj jednego mi. Dobranoc, żabko. Dobranoc. Dobrze. Aha. Smokunia, bierz smokutka. Tatuś nakryje ponczusia swojego. Tak?
Pa, pa.
Papa, skarbku. Papa.
Kocham cię.
Też cię kocham, śpij dobrze. Najdroższa moja. Papa.
Pa, pa. Mua. Śliczne.